Jest świat wartości dziecka 5-6-letniego w środowisku wiejskim na podstawie badań własnych. Człowiek, by istnieć i rozwijać się, potrzebuje w swoim życiu wielu kierunkowskazów. Jednym z nich są bez wątpienia wartości. W ciągu życia niejednokrotnie zmienia się ich liczba oraz znaczenie i ranga. Ludzie niemal nieustannie dokonują hierarchizacji wartości według ich ważności, wyróżniając to, co dla nich najważniejsze. Hierarchiczność bowiem jest nieodłączną cechą wartości. Wartości preferowane przez ludzi są bardzo różnorodne i z wielu względów skłaniają do refleksji. Dla ludzkiego życia i myślenia wartości są wiecznym źródłem fascynacji. Ich urok polega na tym, że nie można nikogo zmusić do autentycznego ich uznawania. Człowiek sam musi dokonać wyboru właściwego kierunku, a pomocne w tym wyborze są oddziaływania wychowawcze, którym poddawany jest od początków swego życia w rodzinie, w szkole, w środowisku, w którym funkcjonuje. Wychowanie w wartościach i ku wartościom jest bardzo istotne, bowiem dotyczy kształtowania osobowości moralnej człowieka, jego gustów i poczucia piękna oraz stylu życia. Wprowadzenie człowieka w świat wartości to przede wszystkim kształtowanie w nim określonych potrzeb, upodobań, umiejętności rozróżniania rzeczy dobrych od złych, rozwijanie wrażliwości i dążeń do poszukiwania prawdy. Wartości nie są człowiekowi dane, lecz zadane. Istota ludzka od najmłodszych lat podświadomie i świadomie chłonie różne zasady i normy, a następnie stosownie do poziomu rozwoju i aktywności własnej dokonuje ich restrukturyzacji i interioryzacji. Zazwyczaj dorośli przenoszą na dziecko to, co uważają za ważne w swoim życiu. Wychowanie do wartości w zasadzie rozpoczyna się od momentu narodzenia człowieka. Niektórzy badacze wskazują, że już z chwilą poczęcia nowej istoty. Pierwsze lata życia dziecka to okres transformacji systemu wartości. W tym okresie proces obserwacji i naśladownictwa odgrywa największą rolę w przyswajaniu wzorów zachowań, sposobów myślenia i wyrażania siebie. Dziecko, zadając pytanie dlaczego, po co, pyta o kryterium wartościowania, o sens i istotę określanych stanów rzeczy i działań. Młody człowiek w wieku przedszkolnym i szkolnym wprowadzany jest w świat wartości poprzez dialog i działanie oparte na zakazach i nakazach, poprzez system stosowania kar i nagród, poprzez tworzenie przez wychowujących otaczającej rzeczywistości przesyconej wartościami i określenie pozytywnych zachowań, również poprzez wspólne ustalanie reguł postępowania i utrzymywanie dyscypliny w zakresie wartości.
W literaturze przedmiotu wartość to podstawowa kategoria aksjologii, oznaczająca wszystko, co cenne i godne pożądania, co stanowi cel dążeń ludzkich, co uważane jest za ważne oraz sprzyjające i w takiż sposób urzeczywistniane. Termin wartość jest wieloznaczny i jest definiowany w wielu dyscyplinach naukowych. Jednoznaczne zdefiniowanie wartości nie jest rzeczą prostą, stąd tak duża różnorodność interpretacji tegoż pojęcia. Co obrazuje nam slajd? W pedagogice wartości wyrażają to, co być powinno i czego pragniemy. Wpisują w rzeczywistość pewien sens ostateczny. Ukazują to, co naprawdę istotne i do czego warto dążyć. By nie pogubić się w świecie wartości, podjęto próby ich klasyfikacji. Podziały wartości mogą być bardzo różne w zależności od przyjętych teorii i stosowanego kryterium. Prezentując różne typologie wartości, warto odwołać się do klasyfikacji wywodzącej się z tradycji amerykańskiej autorstwa Miltona Rokeacha. Klasyfikacja ta jest zaliczana do znanych i dość często wykorzystywanych także w badaniach polskich. Autor ten założył, że istnieją dwie podstawowe grupy wartości: wartości ostateczne i wartości instrumentalne. Wartości ostateczne dotyczą najważniejszych celów w życiu człowieka, określają stan finalny ludzkich dążeń. Wśród nich Rokeach wyróżnił wartości osobowościowe i wartości społeczne. Wartości osobowościowe, czyli osobiste, należą do nich między innymi szczęście, dojrzała miłość, dostatnie życie, równowaga wewnętrzna i tym podobne. Z kolei do wartości społecznych można zaliczyć bezpieczeństwo narodowe, bezpieczeństwo rodziny, pokój na świecie. Wartości instrumentalne odnoszą się do najogólniejszych sposobów postępowania, określają pożądane sposoby osiągania celów. Również w tej grupie autor dokonał podziału na dwie podgrupy: wartości moralne i wartości kompetencyjne. Wartości moralne, w ich skład wchodzą takie wartości jak miłość, posłuszeństwo, uczciwość, odpowiedzialność. Wartości kompetencyjne, na tę grupę składają się wartości typu ambicje, rozwój intelektualny, logika działania i wyobraźnia. Również inni autorzy dokonali klasyfikacji wartości użytecznych dla teorii wychowania.